Siema, dzisiaj znowu Anime Adventures, bo ten tryb mi się mega podoba. Łapkę zostaw od razu, bo chcieliście seryjkę, więc będziemy sobie taką seryjkę robić. Mega fajny ten Tycoon, tak. Tower Defense, więc lecimy od razu grać. Słuchajcie, dzisiaj testujemy tego epickiego kozaka, co trafiliśmy w ostatnim odcinku. Spróbujemy coś sobie dropnąć może, bo są oczywiście nowe dropy. I mamy tak teraz. Akt drugi Technician of Time. Chciałem... A mogę tutaj... A mogę na hardzie zrobić pierwszego, jakbym chciał. Dobra, lecimy od razu start. Nie przedłużamy, tylko po prostu lecimy full tryhard, bo trzeba, wiecie, przestawiać postaci, zobaczcie, jak nawalają i tak dalej. Także lećmy, lećmy, tepaj, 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 Maciek, tepaj. No halo, czemu to tak długo tepa? Dobra, tepnęło. W końcu. Już się bałem, że nie tepnie. Dobra, mamy Planet Namek. Art 2 Technician of Time Normal. Dobra, git. Myślę, że damy radę na chillku. Mamy zarąbiste postacie, szczerze, jeżeli chodzi o ten level. Stuck on a hard level? Coś tam, coś tam. Dobra, tam gadasz głupoty. Po co mi jakieś tutaj rzeczy? Dobra, mamy tutaj respa. Vote yes, oczywiście. Mamy od razu stać nas na tego ziomka, więc zróbmy tak. Zróbmy tak. O mój... Okej, dobra, on troszeczkę bije, ale jest na pierwszym levelu, pamiętajmy, więc jest ciężko. Dobra, wave complete, od razu postawmy sobie tego ziomka, bo tego jeszcze nie stawiałem. Także postawmy sobie tego ziomala, co on robi? Co on zrobił? On się zakręcił po prostu. Dobra, także postawmy sobie troszeczkę jednostek na razie. Okej, stać nas na kolejnego tego, więc kolejnego tego sobie postawmy tutaj. Chociaż on będzie miał pewnie zwiększony ten range, więc postawmy sobie go tak. No kurde, ale czemu to tak pokazuje? Dobra, tak postawmy. No nie wiem, po co tak robię. Mogłem postawić tutaj bardziej, ale przecież on się skręca sam, co ja? On skręca sam, no właśnie. Nie wiem, po co oni tak ustawili to, że to tak pokazuje. Dobra, upgrade'ujemy go i ma zwiększony zasięg i damage oczywiście. Kolejny upgrade da bardzo dużo. Ej, kolejny upgrade to będzie carry. Kolejny upgrade to będzie carry. Patrzcie, z 16 na 27 damage'a. I cooldown się zmniejszy. Dobra, na razie ulepszamy tego Kazaszu. Nie wiem, czy to nie jest Kakashi, czy jak to się tam nazywa. Przepraszam, że nie ogarniam <laughs> w 100% animu, ale jest git. Dobra, nawalaj, ten dobije. Gitowa, wave clear. Chciałem go ulepszyć na fulla. On jest mega mocny, tak mi się zdaje, że on będzie giga potrzebny. Chciałem tych ulepszyć na fulla. Ten to jest taki pierdek, żeby sobie był. Ten robi 400 damage już naklepał. On jest AOE, więc też by się przydało go tutaj pompować do góry i mamy Lightning Cutter teraz za 3,5 tysiąca upgrade. Dobra, let's go, robimy to. 3,5 tysiąca zbieramy. Przy okazji tego ulepszmy. Fire Kicka będzie miał. Dobra, to jeszcze będzie miał kopniaka. Dobra, elegancko. On też nam się przyda. Na razie ulepszamy tego Kazaszu jak najmocniej, żeby właśnie jak najmocniej klepał. Szczerze, tutaj by był milion razy lepszy. Tutaj w tym miejscu by był milion razy lepszy. No ale no niestety, słuchajcie, Przetestowałem, chociaż sobie będę wiedział na przyszłość, jak ustawiać te wieżyczki lepiej. Na razie to jest ustawione mega słabo, ja wiem. I nie powinienem w ogóle tych wieżyczek stawiać, ale przeżyjemy. Postawmy sobie jeszcze tego gdzieś, bo on się tam gdzieś przyda. Postawmy sobie go tutaj, żeby on miał taki ręcz, taki wiecie. Żeby był, bo on jest potrzebny, ale po prostu ma sobie gdzieś tam. Aha, dobra, dobijesz go? Dobijesz, dobra, uff. Ulepszmy tego za 3,5 tysiąca, tylko skończmy tego wave'a. Dobra, mamy. Uwaga, Lightning Cutter. O mój Boże, dobra, chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć. <laughs> O, on clearuje, on clearuje, on clearuje to na hita. On clearuje tych na hita. Tych nie, no dobra, tych raczej nie. Tych raczej nie sclearuje, ale still, jaki on ma damage! Matko jedyna! Przecież on jest OP! On jest giga OP! On w tym momencie jest moim carry. Tego możemy za 600 ulepszyć, tego za 4500. Ulepszmy tego jeszcze. Bo jestem ciekawy, co on będzie tutaj robił. O mój Boże. O mój Boże! Ile to jest efektów dodanych w ogóle do tej gry. Ja się nie spodziewałem, że to jest tyle efektów. Mega mi się ta gra podoba. Ja lubię Tower Defense. Ja bardzo lubię Tower Defense. Graliśmy kiedyś w ogóle na głównym kanale z Yoshim, z Felim i tak dalej, więc mega, mega spoczko są Tower Defense. Ja lubię strasznie. Także dobra, 2,5 tysiąca za ten upgrade. Czy on mi się przyda? Ten bije znacznie więcej damage'a, ale ile ty masz? Dobra, udało się. Ej, ale trzeba tego jeszcze chyba ulepszyć. Mamy za mało jednostek. 4,5 tysiąca za upgrade. Dobra, zróbmy ten upgrade, zróbmy. Let's do this. No rozwal to. Dawaj, rozwalisz to na chillku. I robimy ten upgrade, robimy ten upgrade, bo to będzie mega mocny upgrade. Chociaż on nie jest taki a nie, zasięg mu się zwiększy, to się przyda. Zasięg się przyda, zasięg się przyda bardzo nawet bym powiedział. Halo, bo ja nie dam rady chyba. Dobra, wiecie co, walić to. Robimy tak. Co my robimy? Co ja robię, co ja robię, co ja robię? Ej, mózg mi się laguje. Aha, to nie jest wave complete. Dobra, robimy tak. Robimy tak. Dobra. Musiałem to zrobić, musiałem to zrobić, musiałem to zrobić, bo odwaliłem głupotę. Mogłem też tego ulepszyć. Ulepszmy go trochę. Ten nam się przyda tutaj, żeby clearował te ostatki, jakby zostały. Dobra, źle zrobiłem, bardzo źle zagrałem. Kurde, ale misplay. Nie spodziewałem się. Możemy równie dobrze naspamić tych za 550 tutaj i one będą sobie tutaj clearować. Tak naprawdę. Możemy taki rządek nawet zrobić, jakbym chciał. To będzie giga spoko. 4,5 tysiąca, no chcę ten upgrade zrobić. Strasznie chcę ten upgrade zrobić. Dobra, na pewno to będzie wyczyszczone. Na pewno to będzie wyczyszczone, właśnie. Tak coś, żem czuł, że to się wyczyści jeszcze. Na chillku. Dobra, on tam jeszcze sobie strzela. 5000, kurde, ej, bo jest źle. W sumie jest źle. W sumie nie jest tak kolorowo, jak myślałem. Bo tutaj leci kolejna fala. Mordo, mordo wiertara, co tu się dzieje? Dobra, ten musi. No, ty nie zada tyle damage'a. Dobra, ta zada. Ta zada dużo. No atakuj! Mordo!
Dobra, atakuje, dobra, on ich wyczyści raczej. Raczej, nie jestem pewien, niestety. Ale będzie ciężko to wygrać, będzie ciężko to wygrać po prostu. Dobra, kładźmy tego tutaj. No, jest bardzo ciężko to wygrać. Ale dobra, ten da radę na pewno. No dotąd ma czas, żeby to rozwalić. A on ma ile damage'a? Dużo, dobra. Dał radę. No ale OP to nie jest aktualnie ta meta, którą mamy. I mi się to zbytnio nie podoba, bo nie jesteśmy OP. Dobra, tego trzeba ulepszyć, tego trzeba ulepszyć. Dobra. Tego trzeba było ulepszyć, tego trzeba ulepszyć od razu, bo on ma upgrade teraz zrobiony, a te upgrade'y są spoko. Dobra, myk, clear, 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 dobra, ten jest mega mocny, ale still nie jest ulepszony na fulla. Oj, temu by się przydało to, ten pasek, właśnie ten upgrade jest OP, on wtedy czyści w linii. Kurde, i właśnie teraz co zrobić? Dobra, ten tutaj poczyści trochę, jak tylko wejdzie ten ziomal. Więc elegancko, jest elegancko, dobra, jest, i damy radę raczej, zobaczymy. Myślę, że damy radę. 2000 upgrade, żeby mieć. Tutaj jest Lightning Cutter teraz za 3,5 tysiąca. No 3,5 tysiąca by mi się przydało, bo ten Lightning Cutter to jest giga OP upgrade, tak szczerze. To jest giga OP. I wszystko robimy AOE spellami, widzicie? Wszystko to jest AOE. Także to by było spoko, żeby to maksować. Full AOE team zrobić. I po prostu wszystkie nazwy będą dostać hita. No właśnie, one dostają, zobaczcie, ile tutaj mobów na hita dostaje hita. Na hita dostaje hita? No w sumie można tak powiedzieć. Dobra. Tego dobiją. Te raczej padną. Dobra, wave complete. Mamy 3,5 tysiąca. Gdzie jest ten za 3,5? Upgrader. Dobra, Lightning Cutter kolejny. Mamy dwa Lightning Cuttery tutaj. One będą klepać, bardzo daleki zasięg mają. Właśnie, to jest spoko, bo on się tutaj tepa cały czas, widzicie. Dobra, teraz na tym się skupcie. Nie! O kurde, ten statek! O kurde, ej, bo to są statki, z których wyjdą jeszcze generały. Dobra, no to tutaj trzeba troszkę popracować nad tym. 600 upgrade, dobra, walnijmy jakikolwiek upgrade, żeby cokolwiek było. Oj, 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 chyba tragedia. Tak, 602, no. Chyba przegraliśmy aktualnie. Spróbujmy teraz sobie jakoś przenieść może? Czy nie przenosimy nic? Właśnie nie wiem, co mam zrobić. Ja pierdzielę. Ale jajca. Ale jajca. Ale jajca się podziały. Ale jajca się podziały. Ja pierdzielę. Czaj to. Tej damage nie poszedł dostatecznie duży. O, to już zasięgu nie ma ten ziomal. Ajajaj, ten też nie ma. Dobra, musimy go sellnąć chyba. Nie, nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, co mam zrobić. O kurde, ale jest tragedia. Dobra, musimy wave'a skompletować. Dobra, wave complete. Teraz postawmy. Dobra, tego od kopniaków. I zróbmy mu lekki upgrade. Tutaj kolejnego od kopniaków. Żeby one tutaj clearowały. Okej, dobra. Kolejny od kopniaków. Od razu damage, żeby się zwiększał. No cokolwiek zrobicie, proszę was. Ojejku, jeszcze boss idzie, nie! Ja przegrałem! Ja źle wieżyczki odstawiłem, dlatego przegrałem. Tylko i wyłącznie dlatego. Przegrałem przez wieżyczki, źle wieżyczki odstawiłem. Dobra, musimy zrobić inaczej, musimy to sellnąć tutaj. Sell. Sell.
Sell. Dobra, musimy to zrobić. Musimy, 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 musimy tak sellać, musimy tak sellać. Dobra, robimy tak. Dobra, mamy jakiś tam upgrade, coś tam robi ten ziomal. Musimy tutaj troszeczkę posellać, no musimy troszeczkę zmienić. Dobra, tutaj już na pewno się ten nie przyda. Sell. Dobra. Sell. Ten jeszcze tutaj atakuje, no. Jeszcze chwilkę, dobra, jeszcze chwilkę niech poatakuje. Sell, ja bym zrobił i tak. Dobra, czy on dojdzie do bazy? 79, dobra, przeżyjemy, przeżyjemy, przeżyjemy. Dobra, niech tam dojdzie do bazy, dobra. I teraz tak, musimy postawić tego. Upgrade. Dobra, i on będzie tutaj trzepał tych alien generałów. Nie, nie damy rady, nie damy rady, nie ma opcji. To jest Galdeo, którego kompletnie nie sklepaliśmy. Kompletnie zepsuliśmy to, ja pier... Dobra, tego musimy sellnąć. Sell. Ten też już może zostać sellnięty. Dobra, sell. O mój Boże, jest źle. Dobra, jak mamy to zrobić? Tego ulepszyć? Fire kick? Dobra, róbmy te fire kicki, bo one może pomogą. Dobra, upgrade, upgrade. O, nie no, nic mi nie pomoże już teraz. Ja już widzę, że nic mi nie pomoże. Już nic mi nie pomoże, słuchajcie. Już chyba nic mnie nie uratuje w tej sytuacji. Teraz spróbujmy jeszcze tak zrobić. Oj, no jest ciężko, jest ciężko. Mordo, przegraliśmy. Jak to było? To było bardzo źle rozstawione w takim razie. Bardzo źle zagraliśmy, bardzo źle. Nie mieliśmy chyba jednostek, które się skupiają na tym. Stricte na tym ziomku. A 6? O, nie mogę więcej niż 6 tych postaci, dobra. To postawmy jeszcze tego w takim razie. No cokolwiek, cokolwiek niech tutaj trzepie. O kurde, idzie ten Galdeo. No nie damy rady go sklepać tymi firekickami. Chyba że tutaj, ej, tutaj posprzedawajmy. Dobra, szybko. Sell. Sell, sell, sell. Sell, dobra. Nie, dojdź do bazy. Nie, dobra, nie zdążyłem postawić. Dobra, przegraliśmy. Spróbujmy jeszcze raz. Ajajaj. Niestety. Return to lobby. Spróbujemy jeszcze raz. No niestety, ale jestem zły. Kurde. Ale zepsułem. No najgorzej na świecie. Najgorzej na świecie zepsułem. Ja pierdzielę, no. Aj, źle rozstawiłem w ogóle jednostki. Te jednostki były strasznie źle rozstawione. W ogóle nie miały takiego... One powinny mieć milion razy większy zasięg. Po co ja na starcie rozstawiam? Jak mogę ustawić tak, żeby po ulepszeniach one łapały połowę mapy. Kurde, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Poprawiamy błędy. Czy mamy jakieś questy skończone? Cokolwiek do odebrania? Nic nie mamy, no bo przegraliśmy oczywiście, więc nie ma co się dziwić. Wbijamy tutaj. Dobra, to odpalamy start. No i niestety, no kurde, no zdarza się niby, co nie? Niby się zdarza, ale jednak smutek pozostaje. No nie powinienem tego przegrać. Kurde, źle rozstawiłem. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz się uda i przejdziemy tą misję, no bo ta misja już jest troszeczkę trudniejsza, jak widać, ale no to ja zepsułem, to tylko i wyłącznie moja wina, no. Tylko i wyłącznie moja wina. Powinienem to lepiej rozstawiać. Dobra, jeszcze raz, rozstawianie jednostek, rozstawianie jednostek, to jest najważniejsze.
Ty masz damage AOE, poczekaj. Ty masz damage AOE, to mogę ustawić tutaj na przykład. I on będzie łapał stąd aż dotąd. Tak, tak zrobimy. Tak zrobimy, słuchajcie. Tak zrobimy. Spróbujmy w takim razie złapać tu? Tu jest lepiej. Chociaż nie, bo tutaj łapie dużo pola. Dobra, łapiemy tak na razie. Ten jest giga mocny, więc on sobie tutaj poradzi z tymi. No właśnie, on sobie z nimi poradzi na spokojnie. On bije AOE. I teraz tak, te najbardziej, właśnie te najbardziej AOE musimy stawiać w takich miejscach, żeby jak najwięcej mapy łapały. Ja myślę, że tutaj będzie git miejsce na takiego ziomka. O, tu. Tu będzie git miejsce, no, bo on będzie łapał jak najwięcej mapy przez to. Dobra, stawiamy go tu. Ej, halo, dobra, kupiło mi. Jakiś lag był, jakiś lagus był. Dobra, tutaj na chillku. To teraz skupmy się na jednostkach, potem je sobie poulepszamy, myślę. Mhm, tak zrobimy, tak zrobimy. Dobra, czyli mamy te dwie AOE jednostki. Teraz myślę, żeby dać jakiegoś takiego ziomka tutaj, który będzie ich po prostu tam trzepał, co ja? Bo on jest giga mocny też, do takiego właśnie obijania. To będą tutaj takie jednostki na starcie. Na każdych rogach postawiłbym takie jednostki. Dobra, i tutaj mamy już to. I żeby nie kłóciły się zasięgi, to ja bym zrobił jeszcze tutaj taką jednostkę. Tutaj, o, tu, tutaj? Dobra, tutaj walniemy. Tutaj on będzie giga mocny, bo on będzie miał zasięg, słuchajcie. On będzie miał zasięg. Możemy jeszcze sobie walnąć kolejnego ziomka tutaj, bo on też będzie miał zasięg. To będzie takich dwóch tutaj, dwóch ziomali. Dobra, i skupmy się na upgrade'zie tego ziomka. Bo on ma dosyć duży zasięg, ale ten ma największy. Dobra, skupmy się na upgrade'zie tego. Bo to on ma potężny zasięg. On ma potężny. I jak zrobimy mu ten strike, żeby on tam nawalał, tutaj tego za 300 też możemy niby upgrade'nąć, ale czy to się opłaca w tym momencie, to nie wiem. Ale zróbmy to. Upgrade'ik, upgrade'ik, upgrade'ik. Dobra, on będzie nam tutaj po 17 klepał. On ma bardzo szybki atak, więc on bardzo dużo tutaj obija. A oni biją AOE. Właśnie te AOE jest najmocniejsze, kurde. To mi przeszkadza, że to jest tak mocne. Ja muszę w to abuzować. Dobra, potrzebujemy na pewno tutaj zasięg zrobić. Tutaj jest najważniejszy zasięg. Bo one będą klepać aż dotąd. Aż dotąd, więc tych dwóch bym zrobił od razu na ulepszenie ich. Czyli na tego... O, dobra. Myk, Blast Rush, właśnie, Blast Rush to się nazywa. Dobra, walnijmy tutaj dwa upgrade. A, musimy poczekać, aż troszeczkę tutaj będzie ubite. Nie no, trzeba starać bardziej tak, żeby to, widzicie, mapę łapało, niż żeby po prostu na start nam farmiło. Bo co nam z tego startowego farmienia, jak po prostu nie dobijamy tych jednostek, a to jest AOE, więc to bije wszystkich. Tak samo to bije wszystkich. Po prostu były źle ustawione jednostki ostatnio i dlatego przegraliśmy. To prosta sprawa. Tych bym nafarmił w ogóle więcej jeszcze. Tych bym nafarmił jeszcze więcej.
Bo one tutaj będą mega dużo robić. One są tanie, a ich i tak musimy nafarmić jak najwięcej, bo one się przydają. 1700 mamy. 2000, dobra, poczekajmy. 2000, żeby mieć ten Blast Rush. Ja bym wszystkich zrobił na Blast Rush i już ich nie ulepszał dalej, co ja? Że wszystkie będą miały ten Blast Rush i to będzie mega mocne. I po prostu lecimy każdą jednostkę z tych na Blast Rush. Dobra, jeszcze tutaj mamy jedną. Myk. Ile ich możemy postawić w sumie? Ile ich możemy postawić? Nie, to już jest źle. Tutaj bym postawił bardziej. O, 5, dobra, 5, spoczko. 1250, tutaj 2000 na Blast Rush. To też bym co zrobił. Tutaj tego ziomka, ej. On da radę? Da radę, jest ich dużo, jest ich wystarczająco dużo, dobra. Wave complete, Blast Rush pierwszy jest, jest. Dobra, elegancko. Potrzebujemy jeszcze jednego przynajmniej, żeby to już zaczęło działać. Gdzie jest tutaj ulepszony jakiś? 1250, dobra, ulepszamy i potrzebujemy 2000 na ten upgrade, więc damy radę na spokojnie. Na spokojnie damy radę to sobie. Te są najważniejsze, słuchajcie, aktualnie. Ten Bakuyo. Ten jest giga mocny, jest giga potężnie mocny, jak mu się zrobi tego wave'a, tylko że ten wave jest giga drogi. To jest problem tych jednostek, że one są giga, giga drogie, żeby zebrać tyle kasy. No kurde, to jest problem. Właśnie potrzebowalibyśmy jakąś jednostkę, która farmi nam kasę. Nie wiem, jak to zdobyć. Dobra, 2000 na Blast Rush i lecimy od razu z upgrade'em kolejnego ziomka. Mówię, musimy mieć 5 na Blast Rush zrobionych. 5 na Blast Rush, to już jest, patrzcie, jaki zasięg tego Blast Rusha. No to jest potężne, to jest dotąd, dotąd. No to będzie klepać całą mapę, no to będzie git. To będzie bardzo nawet git, więc skupiamy się na tych jednostkach. 600 upgrade. Potrzebujemy ile? 600 upgrade kolejny tutaj jest. Dobra, rozwalimy go. Alien Generał już pada. On dostaje tak wciry teraz. No tyle ich tutaj jest, że naprawdę. No, one się odpalają. One jak odpalają ataki, to jest taki spam tego. No jest giga mocno, giga mocno. Dobra, wave 10 mamy odpalony. Dobra, 2000 dostaliśmy. Ja bym ulepszył za 1250. Dobra, myk, mamy to zrobione. Kolejny upgrade 600 i 750. Dobra, czyli mamy raz, dwa i jeszcze tego za 2000 musimy ulepszyć. Dobra, to będziemy mieli wtedy już 3 Blast Rushe, które będą się spamić. O kurde, dobra. Odtąd dotąd. Całą tą ścieżkę mamy nawalania, więc jest giga mocno. Dobra, tutaj nawala już. Dobra, one lecą pomału. Ten Naruto tutaj jest tylko od tego, żeby tutaj farmić, co nie? Żeby on farmi sobie damage. On sobie klika. 1800 zrobił. On zrobił więcej niż ten. Najwięcej no zrobiły... Czemu on zrobił tylko 100? Ten zrobił 1800, ten zrobił... Ej, mało robił damage'a. Czemu on robił mało damage'a? Dobra, nieważne. 2000, Blast Rush kolejny. Walniemy tego za 750, no i czekamy dalej. No ale raczej już teraz jest git. Teraz jest git, mi się zdaje. Teraz już jest git. Mamy to dobrze wszystko ustalone. Mamy mega dużo obrażeń AOE. Mamy mega dużo ogólnie obrażeń. Chociaż te jednostki, właśnie to jest problem, że ja nie mam nic do trzepania jednostek, tylko AOE damage cały czas. A są moby, jakby te ziomki, które biją bardzo dużo obrażeń, jak się je zmaksuje. Ja bym jednego takiego walnął na róg. Tutaj, jednego tutaj bym jeszcze walnął. I je potem sobie poulepszał. On na razie są na razie jesteśmy w git pozycji, co ja? Bo tutaj dajemy radę. Ej, tutaj nie dajemy rady chyba.
To jest chyba problem ustawiania ich tutaj, bo właśnie widzicie, że one nie biją w linii. Nie mają kiedy bić w linii. Dobra, 3300. Musimy zrobić kolejnego Blast Rusha. Gdzie jest kolejny Blast Rush? Tutaj 1200, 2000, mamy Blast Rush kolejny. No tutaj jest naprawdę tutaj jest damage jak cholera. W tym miejscu. Dobra, jest git, bo one biją bardzo dużo. Bardzo dużo obrażeń tych AOE idzie. Więc no nie, no raczej no nie przejdzie nic teraz. Teraz nie powinno nic przejść. No na razie zobaczymy, bo on najgorsze, że te AOE się fokusują też na pojedynczych celach, widzicie. Dobra, tutaj już się zaczął fokusować. No i tutaj jest super. Tutaj jest super fokus. 2,5, 600. 600, 750, dobra. Potrzebujemy 1000, 3250 potrzebujemy, żeby teraz zrobić jeszcze jednego Blast Rusha i to będzie już OP. Blaze Rush. Dobra, nie, no one tak nawalają tutaj damage AOE, że to jest... No stąd już rzadko co przechodzi dalej, a jak przechodzi, to te małe czyszczą. No nie, no chyba jest git. Chyba to już jest git miejsce, w którym jesteśmy. No już wątpię, żeby... No musimy jeszcze się skupić na pojedynczych właśnie na tego bossa, bo ten boss będzie przesrany, bo musimy mu wytrzepać 2000 coś damage'a. I ja myślę właśnie, żeby tymi Sanjayami jakimiś... Dobra, mamy 2000 na Blast Rusha. No i teraz skupiamy się na tym na przykład. Co ja? Na tym takim ziomku. Party table. Co to jest party table? Nie wiem, ale będę musiał to zrobić. 1250. Damy radę raczej tyle zebrać. No dobra, na chillku. No co tu się dzieje? Myk, myk, myk. Co to w ogóle jest? Dobra, 600 damage'a. Będzie problem. Dobra, będzie problem. Jednak będzie problem lekki. Albo? Czy będzie, czy nie będzie? To jest pytanie. O mój Boże, jak ktoś stakuje ten damage. Dobra, nie zrobiłem niestety żadnych tych, ale no chyba jest git, chyba jest git, zobaczymy. One wszystkie są sfokusowane na tym, bo one są pierwsze i właśnie to jest dobre. Myk, myk, dobra, zczyszczone. Teraz tutaj fokus, teraz tutaj fokus. 1250 na party table i to już, o, tutaj patrzcie, on się kręci. Dobra, on jest gitem, on jest gitem. Ja bym jeszcze go walnął tutaj, albo... Nie, bo mamy tutaj jeszcze nieulepszonego. Dobra, to nie kupujmy jednostki, nie kupujmy. Cancel. Dobra, i tego ulepszajmy. 300, 450, dobra. Jest git, jest git, jest naprawdę git. Wave complete, dobra, możemy go ulepszyć na party table. Dobra, git. Co potrzebujemy jeszcze? Jakie jednostki? O mój Boże, nawet nie wiem, co my potrzebujemy. Nawet nie wiem, co my potrzebujemy. Dobra. Coś pod koniec? Nie, tutaj dają radę, dają radę, dobra, dają radę. Ja bym sobie walnął jeszcze... Może takiego? Nie no. Tego nie mogę już walnąć, no tak. Nie mogę go walnąć. Kurde, ja nie mogę go walnąć, dobra. Ja bym zrobił tak. Dobra. On będzie tutaj trzepał. Jeszcze AOE damage, czajcie. Jeszcze mamy tutaj AOE, AOE, no. Out, nie wiem, co ja mówię. Dobra, jak ten wyjdzie z tego range'a, to sprzedajemy go. On jest nam niepotrzebny wtedy. To już jest ostatni wave, więc git, sprzedajemy. Ten jeszcze będzie tutaj klepał, git. Dobra, ten tutaj klepie tych alien generałów. Co my potrzebujemy tutaj? Ja bym jeszcze jednego takiego walnął i go poulepszał. On jest giga fajny.
Dobra, mamy Fire Kicka na nim, mamy 600 i 1250 potrzebujemy. No, ten już nie bije, co nie? On już nie bije, tak, sellamy. Ten już nie bije, sellamy. Ten bije, ten jeszcze bije kogoś. Tego możemy od razu ulepszyć, na tego tutaj, co ma salto robić. Dobra, git. Galdeo tutaj widzę jest. Dobra, ten już nie bije. Ten bije. Ten bije, będzie jeszcze bił, dobra. Tutaj zostały jakieś ochłapy, to ja bym sobie je wyczyścił jakoś. Zrobiłbym... Aha, bo już mam ich 5, no tak! Kurde, ale odwaliłem, dobra. Naruto się tutaj przyda. Nie, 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 nie przyda się Naruto, przyda się ten ziomal. Mek 300 i 450 potrzebujemy. Czyli ten już nie będzie bił. Sell. Mek 450, dobra, git. I te już nie biją. I teraz musimy zrobić tak. Sell, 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 dobra. I teraz walimy na koniec ulepszonego tego. Dobra. I ulepszamy go na fulla. Dobra. On ileż 40 co 5. Nie, to nie mamy szans już. <laughs> Nie mamy szans już, nie ma opcji w ogóle. Nie, nie ma opcji, dobra. Nie dam rady tego zrobić. Jak mam to niby zrobić z takimi słabymi jednostkami? Przecież to jest niemożliwe, żebym ja to zrobił. Przecież to jest niemożliwe. Jak mi jeszcze... No, udało mi się wyczyścić wszystkie moby. Wszystkie moby, wszystkie moby, jakie miałem. Brakuje mi kasy na ulepszenia. To jest mój problem. Brakuje mi tylko i wyłącznie kasy na ulepszenia, czajcie? Temu przegrałem. No niestety, brakowało mi kasy na ulepszenia, potrzebuję jednostki, która będzie po prostu mi zarabiać kasę. Innej opcji nie ma, muszę po prostu troszeczkę zacząć summonować. Będę musiał grać pierwszą mapę, aż nie summonuję sobie jednostek. No brakuje mi tej kasy na ulepszenia i brakuje mi jakby tego rozstawienia jednostek. No potrzebuję więcej kasy. Dobra, sellamy, bo już on i tak tam nic nie zrobi. No i niestety Goldeo nas pokonał. Pokonał nas ten ziomal. Ten boss nas pokonał. Mogę sobie nawet spojrzeć na niego. No i żegnamy, no i żegnamy, no i żegnamy. Kurde felek, no. Ajajajajaj, return to lobby, no niestety. Kurde, jakie ciężkie. Ej, jakie to jest ciężkie. Ja nie mogę, jakie to jest giga ciężkie. To było na... Ej, dobra, ten tryb mi się jeszcze bardziej przez to podoba, bo jest ciężki. <laughs> Nie jest taki łatwy, no jest... <laughs> Ja pierdziel, ale jestem nobem. Ale jestem nobem, ten tryb jest tak giga ciężki. Muszę zacząć to summonować, muszę mieć jakąś jednostkę, która będzie nam zarabiać kasę. I nie mam pojęcia, czy taka jednostka w ogóle jest, także będę musiał troszkę potrzebować waszej pomocy w komentarzach. I będzie bardzo miło, jak napiszecie, no i chyba elo.